Drzwi do mojego gabinetu są otwarte, deklaruje nowo wybrana prezes Ostrzeszowskiego Centrum Zdrowia Agnieszka Kubot-Krawczyk. Przypomnijmy, zmiana na stanowisku prezesa O C Z nastąpiła pod koniec sierpnia bieżącego roku. Rezygnację ze stanowiska złożył w czerwcu Zbigniew Kluczkowski, który kierował placówką od maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wcześniej pracując jako kierownik do spraw logistyki. Jego następczynią została Agnieszka Kubot-Krawczyk, związana z ochroną zdrowia od ponad szesnastu lat.
Uważam, że jest to szpital, który ma bardzo dużo możliwości rozwoju.
Wśród najważniejszych zadań wymienia trwającą rozbudowę placówki o nowe skrzydło oraz rozwój poradni specjalistycznych, opieki długoterminowej i geriatrycznej, a także wzmocnienie oddziału chorób wewnętrznych i działu fizjoterapii.
Myślę, że to wszystko wpisuje się w potrzeby zdrowotne lokalnej społeczności.
W ostatnim czasie nad placówką zawisły czarne chmury, a to za sprawą ciągnącego się konfliktu środowiska pielęgniarskiego. Jak nowa prezes zamierza rozwiązać ten problem?
Jednym z moich priorytetów na pewno będzie dbałość o tą atmosferę, o budowanie pracy zespołowej, ponieważ nie wyobrażam sobie, by poszczególne obszary ze sobą nie współpracowały i zrobię wszystko, zarówno poprzez szkolenia wewnętrzne, jak i poprzez swoje możliwości zarządcze, abyśmy tutaj ten obszar wyciszyli, uspokoili, tak aby personel mógł skupić się na pracy z pacjentem, a moim zadaniem będzie rozwiązanie ewentualnych konfliktów, które mam nadzieję, że już w tym momencie się nie będą pojawiały, a to, co zastałam, że wyciszymy i opanujemy tą sytuację tak, abyśmy wszyscy mogli w spokoju pracować.
Kubot-Krawczyk podkreśla, że bardzo ważna dla niej jest jakość obsługi pacjenta, a kluczem do jej osiągnięcia będzie sprawna komunikacja z personelem.
Każdy szpital powiatowy ma swoje plusy i minusy, obszary te, którymi trzeba się zająć w sposób priorytetowy i te, które można odłożyć na dalszy plan. Uważam, że jest tutaj dużo obszarów, które muszę poznać w sposób szczegółowy, zagłębić się w ich funkcjonowanie, tak aby móc zadbać o tą jakość, a na tej jakości obsługi pacjentów najbardziej mi zależy, na tej dobrej komunikacji z personelem, na tym, aby była ona systematyczna, otwarta i szczera, ponieważ ona będzie gwarancją tego, abyśmy mogli świadczyć usługi na jak najwyższym poziomie, co bezpośrednio przełoży się, mam nadzieję, na satysfakcję pacjentów z oferowanych przez nas usług.
Nowa prezes stawia na bezpośredni kontakt zarówno z personelem, jak i mieszkańcami.
Drzwi do mojego gabinetu są otwarte. Co tydzień zakładam godzinę spotkań zarówno z mieszkańcami, z personelem. Na co dzień rozwiązujemy wszystkie problemy i sytuacje, które stają przed nami.
Zapraszam wszystkich Państwa, wszystkich mieszkańców. Wspólnymi siłami myślę, że tylko i wyłącznie możemy zadbać o to, aby ten szpital się rozwijał, o to, żebyśmy odnajdywali ewentualne trudne punkty, które będziemy mogli razem rozwiązać, odnajdując jak najlepsze rozwiązania. Ci, którzy mnie znają, to doskonale wiedzą, że raczej jestem tą osobą, która stara się być wszędzie i w każdym obszarze szpitala. Absolutnie biurko tylko wtedy, kiedy jest to konieczne, natomiast uważam, że bezpośrednie nadzorowanie, a także sprawdzanie szpitala bezpośrednio poprzez oglądanie oddziałów, poprzez bycie blisko personelu jest raczej tą kwestią, którą ja tutaj będę podejmować.
Choć wizja rozwoju jest ambitna, Kubot-Krawczyk nie ukrywa trudności, z jakimi zmaga się większość szpitali powiatowych.
Większość szpitali, szczególnie tych powiatowych, walczy o kadrę, tak? Te zasoby są ograniczone, dlatego pozyskiwanie kadry jest jednym z naszych największych problemów, a ponadto finanse, tak stale musimy monitorować sytuację finansową, a także walczyć o to, abyśmy terminowo mieli wypłacane wszelkie środki z Narodowego Funduszu Zdrowia, które są niezbędne do tego, aby zapewnić ciągłość funkcjonowania naszej jednostki.
Pierwszym krokiem w tej walce będzie planowana w najbliższym czasie wizyta w Narodowym Funduszu Zdrowia.